Wigilijny dzień zaśnieżony.
Kiedy w kościele biją dzwony.
A pierwsza gwiazdka błyska na niebie.
Moje życzenia płyną właśnie do Ciebie.
A jakie wam złożyć życzenia?
By warte były Twego westchnienia.
Samych sukcesów.
Ciepła miłości.
Dużo uśmiechu.
Wiele radości.
Spełnienia wszystkich najskrytszych marzeń.
Samych przyjaznych w tym życiu zdarzeń.
Niech ten wyjątkowy w roku dzień
odsunie na zawsze Twe troski w cień.
I niech się śmieje do Ciebie świat.
Blaskiem szczęśliwych i długich lat.
Wesołych świąt
i szczęśliwego nowego roku.
Składa grono pedagogiczne
i pracownicy Szkoły Podstawowej nr 3 w Drezdenku.